Hello ladies and gentlemen, dzisiaj będziemy grać w Jenga Challenge.
Challenge accepted.
Jak widzicie, mam tutaj więcej ludzików, jest Tociek, jest Jay, jest Bubuś, więc cała śmietanka. I Jenga Challenge polega na tym, że pod każdym klockiem mam ukryty numerek, a numerek kryje zadanie. Więc każdy raczej zasady Jenki grają. Jenki, Jenki.
Znają.
Znają. <laughs> Więc nie, nie ma co tam tłumaczyć, po prostu zaczynajmy.
Śpiewaj jak operowa gwiazda.
Ale start! <clears throat> O sole mio! Starczy.
Masz zaliczone.
Nie wierzę.
Zatańcz taniec brzucha.
<laughs> Brawo!
A to może jakaś muzyczka, co? Brzuszek odsłonięty. Jak się tańczy taniec brzucha?
Mogę ci pokazać, jak ta pani tańczy.
Koniec. Dziękuję, dziękuję.
Bądź konikiem dla osoby obok.
Która strona?
O Boże.
To chyba dla Ani.
Jedziesz, kurda.
Twoje biedne kolana. Twoje biedne kolana.
Dobra. Ko koń idzie na emeryturę.
Właśnie widać.
A, bez numerka.
O, bez numerka!
Zrób pięć pompek.
Ojej.
Ej, mogłam powiedzieć piętnaście. I tak by nie sprawdził.
Nie, akurat to... Puste.
Zachowuj się jak małpa.
Co ty masz do tych zwierząt, kolego?
O co wam wszystkim chodzi? Dajcie mi spokój, ja nie jestem małpą.
Zatańcz Gangnam Style.
Muzyczkę chcesz?
Jakiś tak?
O, nie ma numerku chyba.
Opowiedz kawał.
Teraz powiedz kawał, którego nie opowiadałam. O, bo ktoś się ostatnio strasznie płakał, że cały czas opowiadam kawały o blondynkach. No to wiecie, dlaczego kawały o blondynkach są takie krótkie? Żeby brunetki mogły je zrozumieć.
Zamrucz i łaź się jak kot.
Władca zwierząt. Ty animal.
To wszystko. Był koń, już był...
Nie wiesz.
Ale nie no...
Tak ty!
Prawie jak głaszczenie się. A mruczenie?
Nie potrafię mruczyć, ale to trzeba mnie głaskać, żebym mruczał, bo tak to odpada.
Ja słyszałem.
Graj na niewidzialnym saksofonie.
Tak? To było?
Przeczytaj ostatnią wiadomość, jaką dostałeś na głos.
No to na przykład wybiorę, mamy tu tak zwany Viber Mafia, nie wiem co tam będzie na ostatnim.
Od ciebie, od ciebie zależy.
Sztuki za osiem dyszek.
Okej, to idę.
Klep się po głowie i masuj po brzuchu jednocześnie.
Czekaj, po głowie klepać. Po brzuchu masować.
Klepcie po głowie.
Czekaj. A nie, jeszcze nie muszę skakać. Czemu ja chcę skakać? A nie, tutaj łatwiej tak. Dobra.
Który miesiąc?
No. Dziesiąty.
Yeah!
Yes!
Pierwszy raz.
Pusty, pusty.
Jeszcze pusty.
Jakie masz szczęście do tych, do pustych, nie?
No.
Pała.
Zatańcz jak w balecie.
O. A ładnie do kamery.
No, to już lepiej.
Pij się z osobą obok w slow motion.
A.
Nice.
Ania ma akurat doświadczenie w piciu swojego męża, więc...
Coś was przyciąga tego
Ej, źle mi tak stoicie, bo...
Miał być slow motion!
Ale się potknąłem.
Koniec, koniec, bo komuś się coś stanie.
Dostała z kolanka.
Ej, jedną ręką, jedną ręką!
A, o, dobra, wkładam to z powrotem.
Nie no, nie no, wyciągnij.
Dobra.
Oszukaniec. Ale numerek, numerek, numerek.
Nie było rumeku, nie było rumeku.
Jay, gratulacje, polisz łokieć.
Jako kara.
Nie da rady chyba.
A, a ktoś, a tam nie ma napisane czyj.
Tak czy siak. Dziękuję bardzo.
Próbował.
<laughs> Próbowałem.
Ale czekaj, to teraz trzeba jakąś karę wymyślić. Możesz wypić piwo na raz?
Cisza. Ej, ej, twoje imię jest trochę za krótkie, żeby tak dopingować.
Jedziesz na raz!
J, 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 J,
J, U, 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 J, U,
J. Oj, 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 o, płaczę, patrz.
Starczy, nie dam rady więcej. Ale prawie, jedna trzecia.
Nie no, no nie, faktycznie jest tutaj. Dobra.
Może to tylko sama piana.
Jest git. Jest
Mi starczy.
O, mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Jak tak, dajcie lajka w górę, jak będzie tysiąc siedemset lajków, to zrobimy jeszcze jednego challenge'a z moimi znajomymi. No, subskrybujcie, lajkujcie, szerujcie.
Kabanosika?
O,
Sorry. Ale, ale dobra.
A, a my robimy grilla, idziemy żreć. Pa, pa. Aha, to stańcie kreatywnie. Bye.